Pomimo różnorodności pojemników, którymi posługują się współczesne gospodynie domowe w kuchni, niektóre z nich nie wyrzuciły i chętnie używają bańki z czasów PRL, pozostałe po babciach. Popularność i przydatność tego naczynia była uwarunkowana tymi zaletami, których nie można mu odebrać po dziś dzień. Bezsprzecznie bańka pod względem swoich właściwości da radę współczesnym wyrobom. Polska bańka na mleko jest bardzo wygodna w użytkowaniu, a te gospodynie, które już spróbowały jej w działaniu, doskonale to zrozumiały. W taką bańkę mieści się 3 litry mleka lub innego płynu pitnego, jeśli nalać go po samo gardełko. Najpierw w PRL produkowano metalowe bańki aluminiowe, a później zaczęto wytwarzać emalowane. Te ostatnie miały rysunek w postaci jasnego kwiatka lub groszków rozsypanych po korpusie wyrobu. Osobno trzeba wspomnieć o pokrywce bańki. Nie tylko chroniła ona przenoszony w niej napój przed kurzem i przed rozlewaniem podczas chodzenia, dzięki formie miseczki z tej pokrywki można było pić. Oto taki wygodny i wielofunkcyjny element. Oprócz cudownej pokrywki, polska bańka była wyposażona w solidną rączkę z drutu z uchwytem wykonanym z drewna. Nieść pojemnik za taką rączkę było wygodnie i wcale nie ciężko. Jednym słowem, naczynie było wysokiej jakości i niezawodne, jak wszystko, co produkowano w PRL. Nawiasem mówiąc, pojemnik był wygodny nie tylko w zastosowaniu, ale i w pielęgnacji. Taką bańkę dość łatwo myć, ponieważ ma szerokie gardełko. Ludności PRL tak spodobało się stosowanie bańki, że spotkanie na ulicy przechodniów trzymających w rękach te pojemniki było w tamtej epoce czymś powszechnym. Z nią chodzono po płynne produkty. Tak więc w bańca przenoszono mleko ze sklepów, od sąsiadów hodujących krowy lub z rozlewni mleka. Ludzie, którym dowiodło się żyć w czasach PRL, wspominają, jak rano wyruszali z bańkami po mleko do mleczarni lub do sklepu mlecznego. Rozwoziciele mleka dostarczali też butelki szklane bezpośrednio pod drzwi mieszkań, ale wiele osób wolało kupować świeże mleko w bańkach. Jeszcze wspomnienia przenoszą ludzi starszego pokolenia do wesołego dzieciństwa, gdy rodzice wysyłali dzieci z bańkami po mleko dla całej rodziny do sąsiadów trzymających krowy. W PRL bardzo popularny był system rozlewnych produktów, dlatego bańka była obowiązkowym przedmiotem w gospodarstwie każdej polskiej rodziny. A niektóre gospodynie tak lubiły korzystać z tego naczynia, że nie ograniczały się nawet do dwóch, trzech egzemplarzy, a dowodziły ich liczbę w kuchni do 10 sztuk.